Cześć, witam w kolejnym odcinku. Przygotowaliśmy materiał o rozmnażaniu królików i przebiegu całej ciąży. Pierwsze pytanie, kiedy najlepiej kryć królicę?
No to zaczynamy od tego, że samica przede wszystkim musi być zdrowa i osiągnąć dojrzałość fizyczną. To znaczy w zależności od rasy, jeżeli mamy rasy małe, to wcześniej kryjemy, jeżeli rasy duże, no to później.
A pora roku? <clears throat> Jakaś specjalna?
O matko. W sensie najczęściej kryje się samicę no, w okresie jesienno-zimowym, żeby te wykoty były na zimę. W lato raczej się nie kryje, bo jest gorączka.
A w zimę mróz.
Ale w zimie jest lepiej.
Jak wywołać ruję u samicy?
Jeżeli chodzi o ruje, króliki są zwierzętami wielorujowymi, które mają wiele razy ruje w roku. Ruja u królika nie występuje systematycznie. Ruje u królików możemy wywołać na kilka sposobów. Jednym między innymi jest podanie hormonów, które pozwalają na wywołanie rui i owulację. Owulacja u królików jest prowokowana, co za tym idzie, dopiero po kryciu samica uwalnia komórkę jajową, gdzie może nastąpić do zapłodnienia. Następnym sposobem, jeżeli mamy króliczarnię, możemy pobawić się światłem, wydłużając dobę <clears throat> poprzez naświetlenie, możemy w ten sposób wywołać ruję. To jest tak zwana metoda na sztuczne lato. Następnym sposobem możemy sobie wywołać ruję poprzez żywienie. Jeżeli chodzi o to, to możemy podać na przykład witaminę E, która wspomaga ruję. Ale również możemy podać witaminę A. A poprawia nabłonek macicy, co pomaga w utwierdzeniu się jajeczka zapłodnionego.
Po czym poznać, że samica została zakocona?
Pierwszymi oznakami zakocenia jest brak występowania rui oraz zmiana zachowania. Samica, która jest zakocona, jest agresywna wobec samca, może popiskiwać. Może wystąpić nawet zmiana uosobienia samicy, która była spokojna, nagle staje się agresywna. No to są jedne z objawów ciąży. <clears throat> Dodatkowo po kilku dniach może zacząć przekopywać ściółkę, co też jest jednym z objawów, ale nie zawsze, czasami może sobie z nudy przekopać. Możemy również, jeżeli chodzi o metody rozpoznawania ciąży, u królików są dosyć ograniczone w porównaniu do innych zwierząt i u królików możemy sami sobie zbadać samicę poprzez omacywanie. I od 7 do 14 dnia możemy sobie wymacać płody.
Jak przebiega ciąża u królika, na co zwracać uwagę i jak dbać o samicę kotną?
To tak. Najpierw jak przebiega ciąża? No to fizjologiczny czas trwania ciąży to jest od 28 do 35 dni. Samica w tym czasie powinna dostawać dobrej jakości pokarm, nie powinna być narażona na stres, co może spowodować na poronienie. Nie powinna być narażona na duże wahania temperatur.
Jak wygląda poród i jakie warunki zapewnić samicy?
Samica przed porodem przygotowuje gniazdo, w którym później będą znajdować się młode. Gniazdo składa się ze słomy, siana oraz puchu wyrwanego spod brzusza. Poród zwykle trwa od 15 do 30 minut w zależności od wielkości miotu. Klatkę do wykotu trzeba wyczyścić, samicy zapewnić spokój, nie narażać na stres.
Dlaczego samica może zmarnować młode, pierwiastka, jak i doświadczona samica?
<clears throat> Jeżeli chodzi o pierwiastki, może być to spowodowane po prostu niedoświadczeniem i stresem spowodowanym porodem. Może u starszej, zarówno jak u starszej, jak i u młodszej samicy zmarnowanie miotu może powodować także ból lub problemy zdrowotne, takie jak na przykład zapalenie list mlecznych, gdzie samica nie będzie w stanie karmić młodych i po prostu je rozrzuca po klatce. No.
Jak sobie poradzić z wykotem w zimie, jeśli samica to pierwiastek?
<laughs> Widać pomorską zimę, nie?
No, tak.
Jeżeli chodzi o wykoty w zimie, no to należy po prostu traktować to jak zwykłe wykoty, po prostu więcej dorzucić słomy. Moje samice do wykotu w zimę dostają słomę wymieszaną z sianem, żeby konstrukcja gniazda była lepsza. Dodatkowo samica sama czuje mróz i więcej puchu wydziera, więc to tam nie ma raczej problemu.
Ile czasu po odchowie musi minąć, żeby pokryć samicę ponownie?
Samicę możemy pokryć, gdy wróci do dobrej kondycji. Nie kryjemy samic, które są w słabej kondycji i nie kryjemy samic, które są chore, bo po prostu to się nie opłaca. Albo nie zajdzie, albo nie odchowa i sama padnie przy okazji.
I zatłuszczone, bo się nie da.
To też będzie.
No, przy młodych. No.
Jeśli samica zmarnuje miod, kiedy najlepiej ją pokryć?
Samicę po nieudanym wykocie możemy dopuścić od razu, ale korzystając przy okazji z rui poporodowej. <clears throat> Ale do zakocenia zazwyczaj dochodzi dopiero po 24 godzinach.
Jakieś witaminy dla kotnych samic?
Jeżeli chodzi o podawanie witamin ciężarnym samicom, to u większości staramy się podawać pokarm zawierający dużą ilość beta-karotenu. Jest to prowitamina witaminy A, która wpływa na wzrost płodów.
Jak najlepiej karmić młode króliki od momentu wyjścia z gniazda?
Podajemy pokarm zawierający dużą ilość białka. U królików nie grozi tak bardzo przebiałkowaniem, a białko jest materiałem budulcowym, który wspiera wzrost.
Czekaj, muszę wstęp zrobić, ja nie nagrywam jeszcze.
Cześć, witam w kolejnym odcinku. Teraz podpowiadamy na pytania, nie tak blisko, bo kurde.
Ale ładnie wygląda.
Dobra. Teraz podpowiadamy na pytania odnośnie ciąży królików.
No bo ładna klatka, nie?
Cicho! Nie przerywaj jej, to wszystko widać. Słychać.
To będzie w pomyłkach. Cześć, witam w kolejnym odcinku. Przygotowałyśmy dla Was z Julią materiał na... Kuziu. Ja nie mogę się dzisiaj skupić.
Okej. Możesz się odsunąć. Tak, dziękuję.
Ale wiesz, musisz ładnie mówić.
A to takie ładne było ujęcie. Jeszcze raz.
Następnym sposobem wywołania rui... Bo mi jakoś dziwnie zaczęła nosem kręcić.
Dobra. Jak wygląda poród i... Już akcja?
Zimno jest u ciebie.
Musisz się przyzwyczaić do tych klimatów.
Jezus.
Dobra.
Kaukaz.
Następne pytanie.
Podaję...
Robię mieszankę?
Przestań! Ej, ja to wiecie co? Ja teraz mogę ponagrywać, a teraz Patryk podpowiada.
Chcesz podpowiadać?
Nie.
Idziesz. Złotko, idziesz.
Nie, ja się nie znam.
Ty już jesteś doświadczony w tak.
No idź, no teraz ty.
Idź, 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 Julka, idź.
Idź, idź.
Tobie dobrze idzie.
Jeżeli chodzi o pierwiastki, to może być to spowodowane
<laughs>
Jeżeli chodzi o pierwiastki, może być...
Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej.
Cześć!
<laughs> Downy w akcji.